Sobota i niedziela. Tylko dwa dni zostały do pokonania czwartego, a zarazem ostatniego etapu trasy Krośnieńskiej Zadychy w tym roku. Zimowa edycja to nieco ponad dziesięć kilometrów po leśnych ścieżkach w Kamieniu i Gostchorzu, dające łącznie dwieście metrów przewyższeń. Teraz to bieg w trudnym, błotnistym terenie, ale pierwszy dzień to była prawdziwie śnieżna przeprawa po śniegu i lodzie.
To jest ostatnia trasa zimowa w tym roku Krośnieńskiej Zadychy. Naprawdę warunki są niezłe, zimowe. Przynajmniej pierwszego dnia, bo później prognozowane są odwilże, więc, więc może tego śniegu już nie być. Lodu też jednocześnie, ale trzeba przyznać, że to był świetny pomysł. I mamy nadzieję, my biegacze prosimy, żeby w przyszłym roku także była Krośnieńska Zadycha. A może nawet za dwudziestka.
Start i meta przy świetlicy wiejskiej w Kamieniu. Ślad trasy dostępny na profilu facebookowym Krośnieńska Zadycha. Wszyscy, którzy pokonali trasę, powinni pamiętać o przesłaniu potwierdzenia na adres lukasz małpa osir krosno kropka p l. Trasę można pokonać wyłącznie na własnych nogach, biegiem lub marszem. Życzymy dobrej zabawy.